Gdy w języku C++ chce się stworzyć jakąś zmienną, najpierw trzeba napisać typ tej zmiennej, na przykład int, czyli to jest skrót od integer. Potem należy wpisać nazwę tej zmiennej i można potem dać jej jakąś wartość. W tym filmiku skupię się na różnych typach właśnie, jakie można dać zmiennym. I zacznijmy może właśnie od najprostszego, najbardziej nam znanego typu, czyli właśnie int. W incie można przechowywać liczbę całkowitą, dodatnią lub ujemną. Tylko ona nie może mieć żadnej cyfry po przecinku. Do przechowywania takich liczb są inne typy danych. Typ int może przechowywać jakby zmienną o określonej wielkości. To chyba było gdzieś koło 2 milionów ileś tam, czy tam 2 miliardów, nie jestem do końca pewien. Ale jak się wychodzi poza tą wartość, to trzeba użyć jakiegoś typu, który ma większą pojemność, na przykład long. No i long to jest po prostu int, tylko większej pojemności. I jak long nie wystarczy, no to można skorzystać z long long. No i dalej już się nie da, z tego co wiem. Ale właśnie long long będzie miał o wiele więcej pojemności niż taki int, że będzie można większą wartość tej zmiennej dać. I oczywiście jak long zwiększa jakby pojemność zmiennej, to jest również short, który mógł przechowywać mniejszą wartość. W większości przypadków będzie się korzystać po prostu z int, ponieważ chyba najprościej. Kolejnym typem danych jest void. Void oznacza dosłownie nic. I jako że to jest absolutnie nic, no to nie można również przypisać tego do żadnej zmiennej. Czyli że gdyby się na przykład zrobiło tak, no to do kompiler by wyskoczył tam z jakimś błędem. Kompiler nie będzie ciebie lubił, jak tak zrobisz. I void jest używany przy tworzeniu niektórych funkcji, ale do tego przejdziemy w innym filmiku i więcej o tym powiem wtedy.
Kolejnym typem danych podstawowym jest na przykład bool. To jest skrót od boolean i on może przechowywać tylko jedną z dwóch wartości, true albo false. I można również zamiast true albo false można napisać 0 albo 1. Albo w sumie dowolna wartość oprócz 1 to oprócz 0 to będzie prawda, a 0 to będzie jako fałsz. I większość operatorów logicznych zwraca właśnie bool jako rezultat, czyli można na przykład z tego, co kojarzę, tak zrobić, to będzie po prostu jako true, więc ten cały bool będzie miał wartość true. Tak jak tutaj będzie 0, to będzie false. Okay. Kolejnym typem danych jest char, char, jakkolwiek to chcesz powiedzieć, wymówić. I on może przechowywać wartość od 0 do chyba 128 i te wartości jakby oznaczają różne znaki. Czyli inaczej można powiedzieć, że char po prostu może przechowywać jeden znak, czyli to może być na przykład oj, tutaj nie dałem nazwy. Może to być na przykład litera A, może to być spacja, może to być znak nowej linii, to jest liczone jako jedna litera. Można również dać właśnie jakiś numer, który odpowiada literze. To chyba będzie X, czy coś takiego? Nie jestem pewien. Zobaczmy. To będzie gdzieś X albo coś koło X chyba. Nie, nie wiem do końca. A nie, to będzie B. A nie. Co?
A to ciekawe. Więc widocznie 98 to jest B. Nie jestem pewien, jak to działa. No. 98 to jednak był kod na B. Myślałem, że to był gdzieś koło X czy coś takiego. Trochę mnie zmyliło, ponieważ nazwałem tutaj zmienną B. No więc char może przechowywać jedną literę, jeden znak. I dalej kontynuując, jest jeszcze typ float. I on może przechowywać liczbę wymierną. Czyli taką, która ma jakąś cyfrę po przecinku. I tutaj widzicie właśnie 2,5. Gdybyśmy na przykład tutaj dali 2,5, kompiler nie powinien być zły. Ale jak damy tutaj właśnie jako int, to po prostu powinno wyjść 2. A jak damy tutaj przy floacie, no to będzie 2,5. I jedna ciekawa rzecz z intami i jakby różnica między intami i floatami jest na przykład przy dzieleniu. Jak weźmiemy tutaj na przykład 5 podzielić na 3 i damy to właśnie, żeby pisało nam, to wyjdzie 1, to jakby usunie wszystko, co jest po przecinku. A przy floacie to już będziemy mieli jakby miejsce po przecinku.
I to jest nawet przydatne. Tylko często zdarzy się tak, że jakiś nowy programista zrobi coś takiego. I ale tutaj nadal będzie 1. I dlaczego tak się dzieje? Otóż tutaj ta cyfra 5, ona jest przez compiler interpretowana jako int, ponieważ nie ma żadnego miejsca po przecinku. Tutaj 3 też jest interpretowane jako int, bo nie ma miejsca po przecinku. A więc compiler sobie najpierw kalkuluje o to i wychodzi, że to jest int podzielić przez int, więc wychodzi 1. I dopiero po tym, jak tutaj będzie już 1 obliczone, to dopiero potem przypisuję do floata. I trzeba czasami uważać właśnie na to. No i właśnie można oznaczyć, że liczba jest floatem, dając właśnie jakąś cyfrę po przecinku. Da się również dać tak właśnie bez zera. Przynajmniej powinno się dać. Powinno nam wyjść dobrze, ale generalnie konwencja jest taka, żeby jednak były zera po przecinku. Oraz tak samo jak jakby dało się stworzyć dłuższego inta, to jest jakby forma floata, która też może przechowywać większą wartość. Ona nazywa się double. I jest również chyba long double. I ona ma jeszcze większą precyzję. Różnicę można bardzo łatwo zauważyć w precyzji tych. Otóż jak tutaj powinienem zmienić na C na przykład. To jedną bibliotekę dodam. Zaraz wyjaśnię. To po prostu sprawi, że pojawią nam się jakby 16 cyfr po przecinku. Przynajmniej powinno tak być. I powinien tutaj dać jeszcze Że to się nam w drugiej linijce wyświetliło. Zobaczmy. Tutaj przybliżę. Tutaj wartość floata to jest 1,6666 i tutaj już się kończy precyzja. A tutaj double ma precyzję no, znacznie większą. I generalnie lepiej jest skorzystać z double, chyba że chce się mocno zachować tę wydajność, ale to nie ma znaczenia w mniejszych programach. Pewnie się możecie zastanawiać, co to znaczy, co to jest w ogóle, co robi ta konstrukcja. To jest tak zwany manipulator i wykorzystuje się go przy funkcjach cin i cout, aby kontrolować, w jaki sposób są wyświetlane dane. Na przykład jak weźmiemy zmienną typu bool o wartości true i chcemy wypisać a, czyli właśnie tą zmienną chcemy wpisać true, możemy zauważyć, że nam wyjdzie tutaj 1, a tutaj wpisaliśmy true. I żeby nam się wyświetliło true, możemy skorzystać z manipulatora bool alpha. I teraz ten sam kod tutaj nam się wyświetli jako true. I jest wiele różnych manipulatorów. Jest na przykład manipulator hex, który wyświetli liczbę w formie heksadecymalnej. Tutaj 42 to będzie po prostu 2a. Da się również wyświetlić w formie ósemkowej, czyli tutaj będzie 52. I warto zauważyć, że jak się raz wpisze manipulator, to on będzie aktywny przez resztę programu.
Chyba że się go jakoś nadpisze. Tutaj zademonstruję. Tutaj dwa razy to samo się napisało. Jakby zostało napisane. Jak chcemy powrócić do systemu dziesiątkowego, to musimy skorzystać z manipulatora dec. To jest skrót od decimal, czyli dziesiątkowy. Tutaj nam z powrotem napisało 42. Niektóre manipulatory są w bibliotece iomanip i trzeba na początku programu wziąć include. Na przykład właśnie takim manipulatorem mogło być set precision, którego wcześniej użyłem i on kontroluje jakby precyzję tych liczb typu float. Jeszcze jednym ciekawym manipulatorem jest scientific. I on nam wyświetli w notacji naukowej liczbę. Jeszcze trochę zahaczyliśmy o właśnie system ósemkowy i szesnastkowy, czyli heksadecymalny. Powinienem chyba trochę bardziej wyjaśnić. Jak mamy normalne liczby w naszym systemie dziesiątkowym, to jakby są cyfry od 0 do 9 i jak się doda do 9 1, to po prostu daje się 1 w pozycji o 1 na lewo i dalej się kontynuuje liczby, jakby liczyć. Tak samo jest na przykład system ósemkowy, w którym zamiast co 10 się zwiększa ta liczba na początku, to się zwiększa o właśnie zwiększa co 8.
Czyli, że jak się liczy, to jest 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i potem po 7 jest już 10. Czyli w sumie to jest w systemie ósemkowym to jest tyle samo co 8. I potem dalej można liczyć. No i chyba to jest zrozumiałe dla wszystkich. I w C++ takie coś, to, że liczba jest w systemie ósemkowym, można oznaczyć, dając 0 na początku, czy na przykład 0,52, to powinno wyjść właśnie 42. I tak samo jest właśnie system szesnastkowy, w którym zamiast co 10 czy co 8 zmienia się jakby ta liczba co zwiększa się jakby stopień co 16 cyfr. Czyli że po 10 będzie potem A, znaczy nie po 10, tylko po 9 będzie potem A, potem B, C, D, E, F i potem będzie po prostu 1, 0. No i potem dalej 1A, 1B i tak dalej. I w systemie, i jakby w C++ liczby, które są w systemie szesnastkowym, oznacza się tej, wpisząc na początku liczby 0x. I na przykład 0xFF to możemy zobaczyć, to będzie 255. Jeszcze jest oczywiście system binarny, czyli dwójkowy, czyli że są po prostu dwie cyfry, że jest 1 i 0. Czyli tak samo jak się liczy w binarnym, to najpierw jest 0, potem jest 1, potem jest 1, 0, potem 1, 1, potem 0, potem 1, 0, 0 i tak dalej. W C++ da się wpisywać liczby jako binarne dopiero w C++ 14.
Z tego, co wiem, Dev C++ nie obsługuje C++ 14, ale jak ktoś nie korzysta z właśnie Dev C++, to można zapisać liczbę jako binarną, pisząc przed tą liczbą 0b. Zobaczmy, ile nam wyjdzie. No to będzie 173. Również od C++ 14 da się tak rozdzielać te, z tego, co wiem, da się rozdzielać dla czytelności. Chyba nie tutaj. Żeby było bardziej czytelne po prostu. Da się oddzielać cyfry właśnie tym znakiem, nie wiem, jak on się nazywa, ale to wszystko działa normalnie. I to w sumie byłoby na tyle na ten filmik. Mam nadzieję, że się czegoś dowiedzieliście. No. I dziękuję za oglądanie.